Witajcie, witajcie! Z tej strony Dio. I
Wietnam?
witajcie w dzisiejszej naturalnej pogadance na temat mojej wspaniałości i mojego wielkiego ego.
To trzeba było się przedstawić jako Gai, nie jako Dio.
No to przegrałem, Gaj ma większe ego. Ja, Dio, muszę przyznać, przegrałem z kimś na jakimś froncie.
Dobra, a teraz tak na poważnie. Czas na nasz rant na obecny ark Zero-One.
No że to nie jest tyle co racja, ja po prostu zauważyłem pewną głupotę, mianowicie... Wiecie, znaczy, analizując ten odcinek, co było w zasadzie głupiego? Magia z Ark magia z dupy?
Mówimy oczywiście o 23 odcinku, tak jakby ktoś to oglądał po zakończeniu Zero-One.
I to jest taka ogólnie rzecz. Zauważcie, że schemat, tak mocny schemat, kiedy byliśmy ogólnie w wcześniejszym arku, to też był schemat i tu jest schemat, tylko że...
Dobra, trochę, zacznij mówić sensem może, bo tak trochę się motasz.
Dobra, to zaczynając od początku.
Od początku.
Jak pamiętacie, jak weszliśmy wreszcie w odcinek, który w zasadzie rozpoczyna ten ark, czyli debiut Tausera.
Tak, pierwszy odcinek z Arkiem.
Ark magia w jednym odcinku, która jest pokonywana, w następnym odcinku pokonujemy Raidera. Tak na amen. I tak jest nadal, i tak jest nawet w tym odcinku. I tak w obecnym odcinku dodali Ark Magia, bo musi być. Mieli Raidera, który był powiedziany, że jest że ma problemy nerwowe, więc czemu on nie mógł po prostu się wściec? Nie potrzebowaliśmy Ark Magii totalnie.
Tak, i tak jak wspomniałem to w pogadance, to w moich oczach, ten moment kompletnie w moich oczach popsuł koncept Humagirów wpadających samoistnie w szał. Ale to już wypowiadałem się czemu.
Ja mam takie... W poprzednim arku też był schemat. Schemat był taki, że Jin brał Humageara i sprawiał, że on tracił kontrolę i później nie można było odzyskać jego woli i Aruto w ten sposób cierpiał. I Zauważyliście, że Aruto mimo tego, że w tym arku, że można odzyskiwać Humagiry, to Aruto i tak chroni Humagiry, jakby nie wiedział tego? Zauważyliście?
Oczywiście, że to zauważyliśmy. Zrentowałem to w pierwszym z odcinku ze Smile.
Tak. Wiecie, czemu tak to jest?
Bo Aruto to skończony kuźwa idiota.
Chodziło mi o bardziej czemu z punktu twórczego, niżeli z punktu widza.
No, dodajesz.
Twórca, to widać, jak się ogląda od początku, w każdym odcinku Aruto w pewien sposób cierpi, w sensie dostaje minus w każdym odcinku za każdy plus, który dostaje.
Mniej więcej.
I ten ark też chce to robić, tylko że
Nie wychodzi mu to absolutnie.
ponieważ jakby sprawili, że Ark Magia po prostu traci wspomnienia, to mam takie: okej, rozumiem, że teraz chcesz chronić Humagiry, ale możesz odzyskiwać dane ich, więc jaki jest problem? Tak, serio? Ja wiem i sądzę, że autor miał pomysł pod aranżację kwiatów, żeby tak rozwiązać to, ale później? Tak. Chciał zachować charakter Aruto to, żeby on chronił Humagiry. Ale tak.
A w tym czasie... Przy czym to jest absolutnie idiotyczne, bo chroniąc te Humagiry sprawia, że bardziej cierpią de facto.
I on sam ma niby ten sposób cierpieć, ale to jest taka rzecz. On wcześniej nie miał wielkiego problemu. On wcześniej miał problem z walczemi z nimi, ale nie przestawał, nie starał się ich chronić, jak widział, że już to jest poza kontrolą, czyli jak zmieniały się w potwory.
Co też wypomniałem w odcinku ze Smile.
I to jest takie... I co powinno się zmienić już na po Smile, ale się nie zmieniło. Tak.
W sensie na moje nie po Smile, tylko po kobiecie z aranżacji kwiatów.
To jest regresja charakteru.
Po tym to już się powinno zmienić.
To jest regresja charakteru, ponieważ Aruto dosłownie, jego charakter został cofnięty po to, żeby schemat mógł się dziać. I wcześniej też był schemat, tylko że schemat był ogólnie zasłonięty przez charakter Jina.
I to jest słabe.
Jin miał fajny charakter przez charakter pana Dodo, przez charakter Horobiego, przez charakter Aruto, charakter Fuły.
Co robiego?
Charakter wszystkich. A teraz jakie jest główne skupienie tego wszystkiego? Gai, o którego charakterze nic nie wiemy, jest cholernie enigmatyczny, robi rzeczy kwestionujące rzeczy związane z jego charakterem.
To nie nazwałbym Gaja enigmatycznym, nazwałbym Gaja postacią, którą autor sam nie wie, co chce z nią zrobić.
Może, ale
Bo jakby my wiemy, o co chodzi Gajowi w tym momencie i to za dobrze. Tylko problem jest to, że to, o co mu chodzi i jaki ma charakter, często sprzeczają się ze sobą i jego czyny są po prostu jakby z jednej strony chce podejść uczciwie do Aruto, jak w aranżacji kwiatów, że jak widzi oszustwo, to mimo wszystko nie miał problemu z restartowaniem meczu, a z drugiej strony mamy ark z salą sądową, gdzie sam zhakował Humagira Aruto. I więc, no, gdzie tu logika i sens?
w sensie właśnie o to chodzi. Właśnie jest problematyczna rzecz z charakterem Gaja, ale problem odczuwania dla mnie tych odcinków jest taki, wiesz, kiedy skupi się mocno na postaci Gaja i ta postać jest trudno do polubienia, i nie że coś, ale Gai ma ciężki charakter do polubienia dla normalnej osoby, żeby taką postać polubić, to ta postać musi być konsekwentna w swoim charakterze.
Tak.
Ale nie jest.
Nie wiem. Dobry przykład niech będzie Aang. Jakby z Angiem też przy pierwszych odcinkach pewnie wiele Aang z Oza oczywiście, jakby przy pierwszych odcinkach też miałem problemy do Anka i pewnie wiele, wiele innych osób też miało problemy do Anka. Potem jakby z czasem, jak widzieliśmy, o co chodzi, już powoli się dowiadywaliśmy, o co chodzi w tej postaci, mimo wszystko, że była konsekwentnie napisana od początku do końca, to nie dało się nie polubić po prostu na końcu. A Guy? Nie.
No i problem tego, że ogólnie bardzo duże skupienia na Gaju, bardzo duże skupienia na tajemnicy, do której nie dostajemy żadnych wskazówek.
W sensie ja nawet nie wiem, co to za tajemnica, jakby na ten moment praktycznie nie ma.
Bow.
Dobra, bo w sensie Bow to nie jest tajemnica związana z Gajem, więc myślałem, że o coś innego ci chodzi.
W sensie właśnie chodziło mi o co innego.
Aha. Dobra.
Bo ja mówię o arku ogólnie.
W sensie w tym momencie, w tym arku poza Bow nie ma kompletnie żadnej tajemnicy. Jakby mamy Gaja, który chce wykupić firmę Aruto i żeby zrobić to w cudzysłowie w pokojowy sposób, zasugerował bitwę prac.
Ja.
I to jest cała fabuła, jakby nie ma tu żadnej tajemnicy na ten moment, ani nic w tej rzeczy.
Dobra, ale...
Bo jakby to, że Guy ma jakieś powiązanie z Arką, wiemy praktycznie od końca poprzedniego arku, więc ark, w sumie śmieszne.
Jej. Dobra, ale... Jest rzecz... Ale ogólnie czemu skupienie się na nim, a nie skupienie się na tych naszych fajnych postaciach, na przykład Aruto i w ogóle to nie pomaga. Skupiajcie się na postaci, która jest niekonsekwentna i którą nie da się polubić. Widzisz, wszystkie twoje schematy zostają odkryte i jeśli nie robisz żadnych zmian w swojej historii, a jesteś schematyczny, to będzie wszystkich oglądających twoich to boleć. Nie oszukujmy się, bowiem w odcinku zawsze, w pierwszym parcie zawsze musi zginąć Arkmagia, bo tak. W następnym odcinku Rider. I w każdym odcinku też Tauser bije Zero-One, aż on zdobywa Metal Cluster Hopper.
Tak. I teraz to Aruto bije w Tausera. Zmiana.
I ogólnie jest problem też jeszcze inny z tym arkiem, bowiem pamiętacie, jak w poprzednim arku każdy odcinek tak minimalnie dawał hinty na rozwój charakteru Aruto? Przez cały ten ark Aruto jest w cofniętym stanie i się nie rozwija.
Ty ja.
Został dosłownie ogłupiony.
Zdecydowanie.
I tak samo Fuwa. Mieliśmy ten moment, gdzie mówiliśmy, że Fuwa jest niezły, ponieważ on ocenił, ale to jest tak... To jest jakby skok z tego, co było wcześniej, bo nie skupialiśmy się na tej postaci w ogóle, przez to nie mieliśmy w ogóle wglądu na to, co ona myśli.
Niby tak, ale akurat twierdzę, że Fuwa i Horobi to jedyne jakby postacie, które jeszcze nie straciły na tym arku. Mówię jeszcze, bo jeszcze się nie skończył, wiadomo.
Tia. I ogólnie Jajba! O co biega z tą postacią w tym arku, to ja nie mogę.
W sensie biega o to, że jest asystentką Gaja i to tyle. To nie ma co rozmyślać.
W sensie ona ma jakiś powód, bo ona nie jest całkowicie... <laughs> Nie, ja nie kwestionuję tego, ja mam dość tego, to jest idiotyczne. Tak, ona jest... Postać, która, nie wiem, ma być silną laską, w tym arku zmieniła się w, nie wiem, slave?
Tak, panie Gaj, tak, prezesie, tak.
Nie wiem. Wiem, że to rant, ale... Sorki, na tyle zasługuje ten odcinek, na tyle zasługuje ten ark.
W sensie ja jeszcze mam inne sprawy jeszcze z tym arkiem, o którym też trzeba wspomnieć na moje. Przede wszystkim, czemu ten ark jest tak przedłużany? Jakby, czemu do bitwy prac, która już od samego początku pachnie fillerem, tak trochę, bo nie oszukujmy się, wiemy, jak to się wszystko potoczy. Gai zdobędzie dwa zwycięstwa, Aruto zdobędzie dwa zwycięstwa i dopiero, bo tak, oczywiście, że Aruto wygra w następnej rundzie, nie oszukujmy się. I dopiero w piątej rundzie zobaczymy jakikolwiek progres fabularny tak naprawdę. Raz. Dwa. Czemu do tego arku dodajecie filery? Czemu?
W sensie tak, nie że coś, ale poprzedni ark miał 17 odcinków.
16.
16, dobra. Ten nie jest długi, ten nie jest dłuższy od tego.
W sensie, tak, ale w poprzednim arku mimo wszystko nie czuło się, że to jest tak bardzo przyciągane na siłę, jakby na moje każdy odcinek miał swoje miejsce, jakby filery były w momencie fabularnym, w którym tak naprawdę nic się nie działo i ewentualnie jakaś fabuła toczyła się w tle, tak jak na przykład odcinek z mangaką. To był absolutnie niepotrzebny filler, tak nie oszukujmy się, ale z drugiej strony został umieszczony w takim momencie czasowym, że to ani trochę nie przeszkadzało. A tutaj odcinek ten najnowszy odcinek ze ślubem między Humagirem a człowiekiem jest absolutnie zbędny i się dzieje w momencie, w którym fabuła powinna się skupiać na innych rzeczach, czyli na bitwie prac.
Tak, ja ogólnie wiem, czemu Bitwa Pracy jest długa. Ponieważ po prostu Takahashi robi 3-arkowy sezon.
I generalnie Kamen Rider musi mieć ponad 40 odcinków, to też jest, no, powód.
W sensie ogólnie, w sensie Excite był krótszy, głównie dlatego, że zabawki się nie sprzedawały aż tak dużo, bo było ich mało i były w sumie bardziej skupione na elektronice, niżeli na, nie wiem, tanich zabawkach.
Niby ta, przy czym mam wrażenie, że nawet Exit był momentami przedłużany. Ekrem, reset, ekrem!
No trochę.
No ale dobra. I jeszcze jedna rzecz, którą miałem wspomnieć o tym arku. Te historie, które się dzieją w Bitwie Pracy w przeciwieństwie do pierwszego arku, są absolutnie nieangażujące. Jakby mamy aranżację kwiatów, ona, okej, to jest spoko ark. Jakby to, nie powiem nic złego na ten temat, ale potem mamy sprzedaż domów, która była niesamowicie chaotyczna i głupia momentami i mamy ark z rozprawą sądową, który był spoko przez wszystkie wydarzenia, które nie były samą rozprawą sądową, bo jakby tak naprawdę ile ta rozprawa trwała przez całe dwa odcinki? 5 minut? Max? Jakby nie mieliśmy żadnej Boże. Zgubiłem słowo, Chryste Panie.
Dobra, każdy wie, o co mniej więcej ci chodzi.
Tak, jakby nie mieliśmy żadnego spotkania między prawnikiem a oskarżonym, albo nie wiem, ofiarą, ani nic, jakby...
Było flashbacku przez sekundę.
No.
Przecież wszystko było, tylko było przez sekundę.
W sensie, to była sekunda retrospekcji, jakby od kiedy Aruto wszedł do gry nie mieliśmy nic.
To ja
Absolutnie.
nie wiem, ja nie chcę gadać, bo gadaliśmy na to, bo tak na serio. Na moje powiedzieliśmy większość problemów, jakie mamy.
No już chciałem się jeszcze wygadać na ten, a i jeszcze, no, małżeństwo, ale już o tym, czemu ten odcinek jest niepotrzebny, już wspomniałem.
To ja... Pamiętajcie, łap.
I jeszcze, dobra, chciałem tylko powiedzieć, że naprawdę nie mogę się doczekać, jak się ten ark skończy, ale to jeszcze będzie trwało przynajmniej ponad miesiąc, bo musimy dokończyć obecny ark i mamy jeszcze dwie rundy Bitwy Prac, które będą trwały po dwa odcinki, czyli mamy jeszcze 5 odcinków tego arku co najmniej, bo jeszcze nie wiadomo, czy nie wpakują kolejnego fillera.
Dosłownie jedna osoba mówiła, dosłownie jedna osoba w fandomie angielskim mówiła, że chce, żeby Aruto przegrał rozprawę sądową, żeby ark się zakończył.
Chryste Panie. Się nie dziwię w sumie.
To ja... Ale tak,
No, nie oszukujmy się, będzie w czwartą rundę też wygra Aruto i dopiero w piątej się wszystko rozstrzygnie.
pamiętajcie, łapki w górę, jeśli jesteście po raz pierwszy, to subskrypcję i pamiętajcie, we are just a passing through fandom. Narka.
Na razie.